Hej, witam Was serdecznie, ja jestem Space Empiria w kolejnym odcinku z American Truck Simulator i kolejny odcinek poświęcony postaci Billy'ego the Kida. Pokażę Wam tylko, dokąd pojedziemy. Jesteśmy oczywiście w Nowym Meksyku. Tylko na chwilę ten stan opuścimy, ale to nie w tym odcinku, myślę, że w kolejnym. Z Santa Fe udamy się do Clovis, czyli na granicę tutaj. Jesteśmy w Santa Fe, no dlatego, że tutaj w tych okolicach, myślę, też będzie się tutaj dużo działo, ale póki co jesteśmy w Lincoln County, czyli tam na dole, bardziej na południu, bo tutaj mają miejsce dramatyczne wydarzenia. Ostatnio mówiłem o tym, że pracodawca Billy'ego Kida, nie wiem nawet co wiozę, czekajcie, bo nie pamiętam, tutaj muszę wyjechać, a myślę, że objadę chyba z drugiej strony, nie? Tam jest chyba wyjazd, tak. Został no, zamordowany przez niby szeryfa, który został po prostu przekupiony przez tych dwóch Irlandczyków, którzy prowadzili tą gangsterską firmę, można powiedzieć tak, The House. Poprzysiągł on wtedy zemstę, vendetę i założył wraz z innymi chłopakami, którzy też czuli, że coś jest nie tak, ugrupowanie The Regulators, regulatorzy. Chwycili oni za broń i pierwszy na liście był szeryf, jak on miał na imię, już tutaj patrzę, szeryf Brayley, William Brayley z Lincoln County. To miała być ich pierwsza ofiara, jakby może nie ofiara, tylko no, pierwszy kandydat na to, żeby go zlikwidować. No to złe określenie, bardzo muszę się rozgrzać trochę z tym opowiadaniem. Dobra, wyjedziemy. Czy pierwszy na liście osób na których miano wykonać wyrok zemsty, był właśnie William Brayley, szeryf Lincoln. Okazja nadarzyła się w roku, zaraz niebawem, bo w kwietniu 1878 roku Brayley miał taki zwyczaj przechadzania się ulicami Lincoln, no a Billy wraz z kilkoma kolegami z The Regulators ukryli się za ceglanym murem i z ukrycia oddali do niego ponad 15 strzałów. Brayley, zanim zdążył pomyśleć, co się dzieje, to już nie żył wraz z tymi towarzyszami. No, zaraz po tych wydarzeniach zaczęło się wszystko właśnie od tego zamachu na Brayley'ego i faktycznie w Lincoln County zapanowała anarchia. Nie tylko chodziło już o potyczki między The House a regulatorami, które tam się gdzieś odbywały poza rejonami miasta, jakieś zasadzki, gdzieś na siebie polowali, gdzieś się ganiali. A ja chyba tutaj muszę skręcić. Dobra, bo tutaj się zastanawiam nad mówieniem i o. To jest dobry test na to, czy należy podczas jazdy rozmawiać. Należy na pewno się skupiać. Rozmowa trochę może przeszkadzać. No ale to też musi to tak wyglądać, żebym ja troszeczkę opowiedział. O, mamy taki mało ciekawy transport, więc cóż, przejdziemy się z powrotem do kabiny, nie ma co się wychylać stąd. I wkrótce te walki przeniosły się do samego miasta. Coraz więcej osób w nich brało udział, coraz większa ilość mieszkańców. I to nie tylko już chodziło właśnie o walki między The House a regulatorami. Do tych wojen doszło, one były eskalacją różnych konfliktów, które od wielu dziesięcioleci tam w tych rejonach narastały. Zaczęli walczyć Meksykanie z Indianami, sąsiad z sąsiadem, no prawie każdy chwycił za broń, wystarczyło opowiedzieć się po jednej ze stron. W tych walkach ginęło coraz więcej osób i w końcu rząd Stanów Zjednoczonych postanowił no, ukrócić to. Bał się po prostu o upadek handlu w Nowym Meksyku i zmieniono gubernatora. Może zanim właśnie doszło do tej zmiany gubernatora, to jeszcze jedna ważna informacja, że walki te trwały pół roku aż, no prawie pół roku, 5 miesięcy. I w trakcie tych Billy the Kid bardzo zjednał sobie sympatię Hispanios. W ich mniemaniu, w ich oczach Billy the Kid walczył z systemem, który ograbił ich z ziemi, wprowadzając tutaj jakieś swoje nowe prawa, które w sposób po prostu nie wiadomo jaki pozbawiły tych ludzi prawa do ziemi, które już uprawiali od wielu, wielu pokoleń. No i oni nie mogli się z tym pogodzić, uważali, że tacy ludzie jak właśnie tych dwóch Irlandczyków i The House terroryzują całą okolicę, zmuszając Hispanios do sprzedawania swoich gospodarstw albo do przeprowadzki gdzie indziej. Urzędnicy nie byli dla nich przedstawicielami prawa, tylko zwykłymi rabusiami, zwykłymi przestępcami. I tak też poczytywany był ten szeryf. No, w oczach zwykłych mieszkańców Hispanios nie był wcale szeryfem, tylko przebranym za szeryfa gangsterem, który w bestialski sposób zamordował Tunstone'a. I też na taką śmierć zgotowali mu Billy wraz z regulatorami, no bo przypomnę właśnie, że była to, no muszę tutaj bieg, o siódemka może być, chyba podjadę, że zastrzelili go z ukrycia, nawet nie dając mu szansy na jakiekolwiek tłumaczenie się. I teraz wracając do naszej wojny z Lincoln County, ona po 5 miesiącach walk dochodzi w końcu do tej sytuacji, że odwołano gubernatora tego stanu, Nowego Meksyku, i gubernatorem został taki ambitny generał, on się nazywał Lew Wallace. No jego nazwisko może będzie ważne, bo on tutaj odegrał w tej sprawie dosyć ważną rolę, ponieważ Lew Wallace chciał tą sprawę no, za wszelką cenę załatwić. I potrzebował zeznań świadków, którzy wiedzieli, kto kogo zastrzelił, kogo obwinić, kto ma trafić na szubienicę, a kto ma zostać uniewinniony. No jednak wszyscy bali się zeznawać przeciwko The House, z wyjątkiem jednej osoby, jednego odważnego, oczywiście Billy'ego the Kida. Napisał on list do gubernatora. W zamian za całkowitą amnestię poprosił go, chciał złożyć zeznania. Willie przystał na tą propozycję i wkrótce na ławie oskarżonych zasiadło 15 mężczyzn. Wśród nich byli właśnie ci dwaj Irlandczycy. I Willie Wallace uznał, że sprawa jest załatwiona i z powrotem udał się do tego swojego pałacu, do tej swojej stolicy w Santa Fe. Sprawą miał zająć się sędzia okręgowy z Nowego Meksyku, który był przyjacielem naszych bohaterów, tego Murphy'ego i Dolana, czyli właścicieli The House. Cały akt oskarżenia upadł. Wszystkich 50 osób łącznie z Irlandczykami uniewinniono, natomiast jedynymi oskarżonymi pozostał Billy the Kid i regulatorzy.
Billy nie czekał na koniec tej farsy, tylko wraz z regulatorami uciekł z miasta. Jednak on jako jedyny chyba wtedy nawet, no prawie jako jedyny pozostał w Nowym Meksyku. Reszta rozpierzchła się, uciekli poza stan. Billy the Kid został w Nowym Meksyku, stwierdził, że wszystko, co jest mu do życia potrzebne, to on tutaj ma i zajął się takim procederem, że kradł bydło i konie z farm The House. Na tyle trwała ta sytuacja dosyć długo. Hispanios go ukrywali, nikt nie chciał pomóc w jego ujęciu, ale The House znowu wymyślili taki fortel, taki sposób, że no, zmuszą ludzi do tego, żeby go wydali, robiąc wokół niego taki czarny PR. Mieli oni w posiadaniu wiele gazet wychodzących w Nowym Meksyku i nakazali, żeby te gazety oczerniały Billy'ego the Kida. No i dochodziło do takich sytuacji, że Billy the Kid był przedstawiany jako sprawca dwóch napadów w tym samym czasie. Był przedstawiany na rycinach jako szaleniec, który na oślep pędzi, strzela do wszystkiego, co popadnie i który stoi na czele innych szaleńców. Już tu wyjedziemy, bo nam się ładna pogoda robi. Taką główną myślą, jaką sobie ci wydawcy wymyślili w tej czarnej propagandzie, w tym czarnym PR-ze, w takiej nagonce na Billy'ego Kida było to, że oni wmawiali tym ludziom, że Billy the Kid jest przeszkodą na tym, właśnie w tym, żeby ten Nowy Meksyk z powrotem stanął na nogi, żeby z powrotem był bezpieczny. Obwiniali o wszystkie złe rzeczy właśnie Billy'ego Kida i wyraźnie dawali do zrozumienia, że gdyby Billy'ego Kida nie było, to wszystko wróciłoby bardzo szybko do normy. I przełom nastąpił znowu wtedy, kiedy po śmierci szeryfa, po zabójstwie tego szeryfa, nowym szeryfem elektem został taki też ambitny, nowy szeryf. Już tutaj zmieniam kartkę, bo muszę zerknąć. Nowy szeryf Pat Garrett. To był młoda osoba, która była bardzo ambitna, a przede wszystkim żądna sławy i tą sławę miało zapewnić mu złapanie Billy'ego Kida.
I wymyślił sobie, że na taką wyprawę zaprosi najtwardszych kauboi z Teksasu. No i zorganizował grupę 13-osobową i zimą 1800, już sprawdzę, 1880 roku wyrusza, prowadzi dochodzenie, prowadzi tam swoje śledztwo i dowiaduje się, że prawdopodobnie ślady tego Billy'ego Kida są w forcie Sumnum, też w Nowym Meksyku. Udaje się na miejsce, prowadzi tam takie krótkie dochodzenie, wyrusza z tymi swoimi kolegami, towarzyszą mu oczywiście dziennikarze, którzy donoszą o każdym szczególe tego śledztwa. Stąd też mamy bardzo dokładny zapis tych wszystkich wydarzeń, myślę. I w forcie Sumnum przeprowadza dochodzenie, dowiaduje się, że prawdopodobnie Billy the Kid udał się do pobliskiego rancho, a stamtąd w okolice Stinking Spring. Taka miejscowość po polsku to pewnie byłoby śmierdząca wiosna. I około 10 km od Stinking Spring faktycznie trafia na ślad Billy'ego Kida. Dowiaduje się w forcie Sumnum, że Billy the Kid ma zwyczaj chodzić w sombrero z taką zieloną chustą na tym kapeluszu. Na sombrero mają taki, wewnątrz mają taką, są tam pokolorowane, ten zewnętrzny chyba obrys też mają, albo wewnętrzny. Mi się wydaje, że ten, no w każdym bądź razie z taką zieloną chustą. No i słuchajcie, przybywa do tego Stinking Spring. Tam okazuje się, że prawdopodobnie Billy the Kid i jego reszta kompanii nocują w takiej chatce kamiennej nieopodal. Na około pół mili przed tą chatą zatrzymuje się Garrett i rozważa, jak to tego napadu dokonać. Jest, moi drodzy, grudzień. To grudzień to są mrozy po minus kilkadziesiąt stopni. Nie sposób wytrzymać. A jest trzecia w nocy, kiedy oni tam się znajdują. Więc co Garrett robi? Dzieli ten swój oddział na dwie grupy. Jedną z grup obejmuje dowodzenie, jedną z tych grup obejmuje taki człowiek, Stewart się nazywa, i Garrett nakazuje mu, żeby zaszedł ten domek od tyłu, od tej drugiej strony i tam się zasadził i oczekiwał na rozwój wydarzeń. No słuchajcie, mróz jest niemiłosierny. Jeden z ludzi tego stewarda odmroził sobie nogi, ten steward go odesłał i w końcu Garrett proponuje, żeby nie czekać do rana, tylko żeby przypuścić szturm, żeby steward ostrzelał ten domek i przytrzymał go do rana. Steward odmawia, nie chce tego szturmu robić. No i obydwoje postanawiają, że jednak będą czekali do bladego świtu, aż coś się stanie. Garrett postanawia załatwić sprawę szybko, ma zamiar zabić Billy'ego Kida, jak tylko ten wyściubi nos z tego domku. Mówi do swoich ludzi, że jak tylko podniosę broń, to wy macie strzelać. I faktycznie rano, skoro świt, jest poruszenie, przed dom wychodzi jakiś mężczyzna, niosąc w rękach taką specjalną na konia, taki jakby zakładają, koniowi się daje jedzenie w takim jakby worku, nie? Zakłada się mu na szyję. No to on to trzyma, ma to sombrero z tą zieloną wstążką, padają strzały. Okazuje się, ten mężczyzna trafiony zatacza się do domu i nagle z domu słychać, właśnie z wnętrza słychać taki krzyk, już mówię właśnie, bo to jest ta stronka już. Słychać krzyk, że Bowdre dostał i chce wyjść. Garrett pozwala temu rannemu mężczyźnie na wydostanie się z mieszkania. Billy też mu pozwala, ale wręcza mu rewolwer i mówi, oni cię zabili, wyjdź i dopadnij tych sukinsynów, zabij ilu się da. No, plan nie udał się, bo Bodie ledwo doszedł, ledwo te ręce mógł podnieść. Doszedł, zauważając Garretta, skierował się w jego stronę i już tak no, pluł krwią niemalże, no, był na skraju śmierci. Powiedział tylko chciałbym, chciałbym i ostatnie jego słowa to umieram i wpadł w ręce Garretta. Ludzie Garretta złożyli go już na kocach martwego.
No sprawa dalej nierozstrzygnięta, bo Billy zabarykadował się w tym domku, nie chciał się poddać. Garrett tymczasem na tym zimie marznie, ale nie lepszy los jest wewnątrz, bo Billy nie ma ani ogrzewania, ani jedzenia. No i tak przetrzymują ich przez cały dzień. W pewnym momencie dostrzega Garrett, że coś tam dzieje się przy koniu, bo konie stały na zewnątrz. Trójka koni była na zewnątrz, dwójka chyba w środku musiała być, bo ich było razem pięcioro. I dostrzega Garrett, że coś dzieje się przy tych linach z końmi i bierze na muszkę i zabija jednego z tych koni. To był akurat koń właśnie tego jednego z tych zastrzelonych przestępców, ludzi Billa. Już mówię, co się dzieje dalej. Oj, trochę mi się tutaj plącze. Garrett postanawia, że udaremni tą ucieczkę, bo widocznie myśli sobie, że Billy planuje na tych koniach uciec, więc strzela do lin. Te konie się spłoszyły i no, uciekły. Ludzie Stewarda później je odszukali, ale no, to już droga ucieczki była zamknięta. W końcu Garrett postanawia, że nie ma sensu tak czekać na tym zimie i postanawia wrócić na to rancho, zostawiając na jakiś czas tego Stewarta. Więc zostawia Stewarta, sam jedzie na śniadanie, zamawia taki wóz z kuchnią, żeby tam im dowieźli. Wraca, Stewart jedzie na śniadanie, a Garrett żartuje sobie, mówiąc do Billy'ego: zobacz, jeśli chcesz przyjść na kawę, to zapraszam. No Billy nie ma już poczucia humoru, krzyczy do niego: idź do diabła, ale kiedy na placu pojawia się wóz, gdzie mają jedzenie, Billy widzi, że nie da rady się wydostać, więc poddaje się. Zawieszają białą flagę i wychodzą z rękami do góry. Garrett triumfalnie aresztuje ich, tam nie doszło do żadnej strzelaniny już więcej. Udało się ich aresztować. Ale myślę, że już dalszy ciąg, co się dzieje dalej, czy to jest już koniec tej historii, czy na Billy'ego czeka po prostu kat, czy stryczek, czy wyrok i stryczek, to się chyba dowiemy już w następnym odcinku.
A teraz sobie spokojnie już dojadę, bo ja tutaj podczas tej rozmowy taka moja ta jazda nie jest zbyt uważna, to ja widzę właśnie. Ja sobie przypomniałem, że nie opowiedziałem w ogóle o tej Policie Maxwell. A to dokończę tą historię właśnie, bo ona też odegra sporą rolę później. A ta dziewczyna, 16-letnia Hiszpanka, pojawiła się właśnie w tym okresie, kiedy Billy the Kid uciekał z Lincoln County właśnie wtedy, kiedy rabował konie. No zaraz, kiedy regulatorzy zostali jako jedyni oskarżeni przez sędziego. Ten Willie po prostu, no jemu zależało głównie na tym, żeby załatwić sprawę, natomiast zupełnie go nie interesował los Billy'ego Kida. Rzecz jasna. Dobra, ale idziemy dalej. No i ta Polita Maxwell w forcie Sumner właśnie ona mieszka i Billy się w niej zakochuje, zresztą wzajemnością. I wtedy w 1880 roku powstaje to znane zdjęcie jego. On zrobił je specjalnie dla Polity. Tam pozuje do niego właśnie z Winchesterem, z tymi charakterystycznymi dla siebie atrybutami, czy tym pierścieniem na małym palcu i tą wielobarwną chustą. No, zdjęcie jest wykonane w sepii i jest odwrócone. To mówiłem właśnie w ostatnim odcinku. Ten wędrowny fotograf chyba nie do końca tak robił je zgodnie. Znaczy wielu fotografów wówczas zdjęć nie odwracało. Po prostu we wszystkich było tak, że były one odwrócone. To była charakterystyczna cecha tych kamer wielkoformatowych, no bo one miały z przodu zwykłą soczewkę, z tyłu miały taką wielką płytę szklaną i ten obraz no siłą rzeczy był odwrócony. Był do góry nogami, tak go widział fotograf, i w dodatku jeszcze prawa strona była lewą i na odwrót.
No i myślę, że jeszcze jeden ostatni już odcinek opowieści o Billym Kidzie to już będzie piąta, ostatnia część. Zobaczycie, jak ta historia się skończyła, bo zakończenie nie jest wcale takie oczywiste, ale nie uprzedzajmy faktów. Pojedźmy sobie tutaj właśnie po tym stanie jeszcze trochę. Zobaczmy, jak on wygląda. Duże przestrzenie. Arizona też bardzo fajnie jest oddana. To ostatnio jechałem po Arizonie, to tutaj po prawej stronie, zobaczcie, mijamy kolej. No mogę zdradzić szczegół, że właśnie odnośnie widząc kolej, że Billy the Kid z tym Garrettem triumfalnie wjechali do Las Vegas. Tam zostali przyjęci jak bohaterowie. Nie wiem czemu właściwie do Las Vegas oni ich aż zabrali. No ale tam trafił i potem z Las Vegas koleją on pojechał z powrotem no wrócił do Santa Fe, aby tam czekać na wyrok. Trochę szybko, trochę szybko. Clovis, dobrze, odkryliśmy Clovis. No, znowu mi zgasł. Trzeba strasznie puszczać wolno. O, ten gaz, znaczy to sprzęgło, o, widzicie, bo mi gaśnie. A, gaśnie. Dlaczego mi gaśnie? Bo ja po prostu ruszam z 13 biegu. Tutaj i tak z siódemki może to nie jest szczyt marzeń dobrego kierowcy, żeby tak ruszać, ale ważne, że skutecznie. No i prawie cała historia nam cała droga to było opowiadanie tej jednej historii. A teraz wypadałoby już tylko zameldować się na miejscu. Dobra, to będziemy tutaj skręcać. Czekajcie, 13, a ja tu szukam, kurczę, innego biegu. O, siódemka może być.
Dobra, teraz pytanie właśnie, jak my zaparkujemy. Mamy chwilę czasu, więc za 15 punktów spróbujemy tak stanąć, tylko zobaczmy. Aha, no my jesteśmy tutaj zaraz. Dobra, to wydaje mi się, że to jest dosyć prosta sprawa, tylko może zróbmy to na dwójeczce. O, ale tutaj ruszyłem. O, bardzo łatwe będzie. O, więc czemu nie? O, pięknie. Rozprzęganie, rozsprzęganie dokładnie. No, będzie... O, jesteśmy na poziomie czwartym już. No to pięknie, dobrze, idzie. Weźmy sobie tego długodystansowca. Będziemy mieli więcej różnych zleceń. Dobra, zapiszemy sobie stan, w razie czego. Może być tu. No dobra. I zapraszam na kolejne odcinki z tej strony Space Empiria. Hej, hej, cześć.